Album życia otwieramy. Fotografie taty, mamy. Jacy piękni, tacy młodzi. Łezka w oczach radość rodzi. Zdjęcie młodość zatrzymało, to spojrzenie, postać całą, a konkretne to zdarzenie okryłoby zapomnienie, gdyby nie to zdjęcie właśnie, w którym chwila ta nie gaśnie. Przywołuje czar wspomnienia i nie mówi do widzenia. Zapisany moment życia wiernie, jak luster odbicia, a przeżycia z nim związane przywracają uczuć gamę. Patrz, tu babcia i ta łąka, tam dziadziuś po polach stąpa i te drzewa, pod ich cieniem marzyłyśmy z serca drżeniem o przyszłości, o miłości, sławie, sukcesach, radości. Tutaj córka koncertuje, patrz, jak sala wiwatuje. Tak ulotne jak motyle są naszego życia chwile.
Tam znajoma twarz w oddali powraca na uczuć fali. Spójrz, to niebo nad mym domkiem, piesek z zabawnym ogonkiem, a tu wujek ukochany, nazbyt szybko nam zabrany. Ciocia z dziecięcym uśmiechem, jej głos wciąż słyszę wraz z echem. Tu z moim mężem w operze, czas mija, w sens chwili wierzę. Zdjęcia chwile rejestrują, ludzi, zdarzenia notują, piszą życie jak wspomnienia, chroniąc nas od zapomnienia. W podziękowaniu twórcom fotografii Ewa Iwan-Chuchla. Dziękuję. Fotografuj mnie, gdy śpię. Fotografuj na tej łące. Fotografuj w gęstej mgle. Fotografuj w dni gorące. Fotografuj w Barcelonie, we Wrocławiu i w Paryżu. W Rzymie na natury łonie. W Chinach na plantacjach ryżu. Fotografuj, gdy śnieg pada i gdy halny w górach wieje. Kiedy gwiazdka z nieba spada i gdy rankiem kogut pieje. Fotografuj w San Francisco, w Los Angeles i w Krakowie. Gdy podjeżdżam na lotnisko i gdy w metro ludzi mrowie. Fotografuj, kiedy gram i gdy śpiewam zakochana, kiedy uczę się, pływam i gdy tańczę roześmiana. Fotografuj, chwytaj czas i zatrzymaj chwilę dla mnie. Zdarzeń życia, kilka fraz, fotografia nie okłamie i przypomni radość dni, gdy ich barwa nieco zblednie i pomoże wrócić ci do mnie we śnie, w nocy, we dnie. Dziękuję bardzo.